Co jeszcze wy robicie? Na jakie jeszcze ty błędy zwracasz uwagę, które momentalnie mogą mieć wpływ na to, że e-commerce danego klienta podniesie się, jeżeli chodzi o sprzedaż?
To takie może trzy smaczki. Pierwszy smaczek, sklep, który wolno działa. No niestety, dzisiaj chcesz mieć wszystko szybko, najlepiej na wczoraj, więc jeżeli jesteś, twój sklep działa wolno, masz kiepski serwer, no to nie licz na to, że ten ruch u ciebie zostawi pieniądze. Jest takie narzędzie Google PageSpeed Insights, ono jest bezpłatne. Tam wpisujesz w okienku domenę twojego sklepu, klikasz Enter, no i czekasz, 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 czekasz. Robot pokazuje ci tak fajnie nawet graficznie od zera do stu dla mobila i dla desktopu, jakie masz parametry, a potem pokazuje ci, co jest generalnie źle. No i to jest takich najczęstszych błędów, to są ciężkie zdjęcia, brak nowego formatu zdjęć z J P G ów na WebP. Drugi czynnik to łatwość dokonania zakupów w Twoim sklepie. Niepotrzebne pola w formularzach, na mobilu nie, nie podpinasz pola, pola numerycznego pod telefon, pod kod pocztowy. No jak mam, ja mam na przykład duże palce, no to jak mam trafić w, w klawisz cztery i podać kod, kod pocztowy, to mi jest niewygodnie. Jak ktoś podstawi klawiaturę numeryczną, gdzie klawisze są cztery razy większe, no to to idzie dużo szybciej, więc koszyk jest też takim elementem, który powinien być intuicyjny.
Mhm.
No i sama karta produktu, no potrzebujesz mieć kilka informacji, tak? Czyli czas wysyłki, koszt dostawy, ile osób to kupiło, fajne zdjęcia, w miarę sensowny opis pokazujący najlepiej korzyści. Tego często nie ma. Z czym się też często spotykam, to przyciski call to action, czyli dodaj do koszyka, porównaj, kup teraz, są w ogóle szare. Nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby przyciski, które przekierowują cię z punktu, z punktu A do punktu B były szare, no bo szarość nam się kojarzy z niedostępnością.